Witajcie drodzy widzowie kanału Skorupka T V. Połączył się dzisiaj z nami nasz absolwent pan Marek Suchański. Witamy.
Dzień dobry, dzień dobry.
Czy może pan powiedzieć, czym obecnie się pan zajmuje?
Znaczy może zacznę od tego, że ja w, w liceum w Kłobucku uczyłem się w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery. Potem wyemigrowa-, wyemigrowałem z Kło-, z Kłobucka i w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt studiowałem <clears throat> w Wojskowej Akademii Technicznej na Wydziale Elektroniki. tysiąc dziewięćset i skończyłem studia z, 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 jako magister inżynier w, w tym, w tym obszarze i od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku pracuję w Wojskowym Instytucie Łączności, to jest teraz Państwowy Instytut Badawczy. Zajmuję się radiokomunikacją, czyli łącznością radiową ogólnie mówiąc. Tu uzyskałem stopień doktora, następnie doktora habilitowanego i jestem profesorem Wojskowego Instytutu Łączności.
Czy był jakiś pana ulubiony przedmiot szkolny, jeśli pan taki pamięta?
Chyba tak, chyba jak zwykle u, u każdego, i, i u mnie, i, i u ciebie, który teraz uczysz się, W F każdy lubi, lub dziewięćdziesiąt dziewięć procent lubi. Ale poza tym, ale poza tym, poza tym ja a lubiłem W F między innymi dlatego, że ja grałem w juniorach klubu Kło-, w Kłobucku, klubu pi-, piłkarskiego w Kłobucku, on się nazywał chyba wtedy Znicz Kłobuck.
Mhm.
No tak.
Dalej się nazywa.
Tak, no, więc tam, tam grałem w juniorach, a z, z przedmiotów lubiłem, do matematyki, do matematyki podchodziłem z taką akceptacją, bowiem <clears throat> mam genetyczne obciążenia. Mój ojciec uczył matematyki, w, w związku z tym no, u mnie coś tam w genach zostało, ale bardzo lubiłem i do dzisiaj to, to, to daje znać geografię.
Mhm.
Geografię, która wtedy polegała na tym, że trzeba było uczyć się na przykład Wisły i wszystkich jej dopływów, albo Odry i wszystkich jej dopływów, albo stolic państw na całym świecie, więc <laughs> obcię-, takie obciążające pamięć, obciążającym pamięć był ten przedmiot, ale, ale ja go lubiłem.
No to jeśli jesteśmy już przy zajęciach lekcyjnych, to czy miał pan jakiegoś swojego ulubionego nauczyciela lub nauczyciela, którego się pan najbardziej bał, jeśli pan pamięta?
Pamiętam, pamiętam. No lubiłem tak konsekwentnie, ponieważ mówiłem W F lubiłem, bo byłem usportowiony i jestem do dzisiaj usportowiony, bo gram w tenisa, jeżdżę na narty, w duże góry. To lubiłem, to był pan Profesor Zdzisław Chłont, który W F, W F prowadził, ale oprócz tego lubiłem, chociaż nie miałem z nim bezpośrednich lekcji, lubiłem polonistę, który w liceum pracował, to był profesor Chudy. I dlaczego go lubiłem? Dlatego, że on był, można powiedzieć, purystą językowym i mimo tych sześćdziesięciu iluś lat zapamiętałem jedno z jego stwierdzeń, które mi się bardzo podobało, mianowicie w tym czasie budowano wieżowce na ulicy Marszałkowskiej naprzeciwko Pałacu Kultury i pan profesor Chudy mówił nam, że tak, słuchajcie, te wieżowce buduje się dla amortyzacji architektonicznej Pałacu Kultury. Bardzo mi się <laughs> podobało to stwierdzenie, no i, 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 i mówię, bardzo szanowałem ten jego puryzm językowy. To, to, to tak, takich, takich dwóch bym powiedział.
Mhm.
I wuefista, i polonista.
Mhm. No to idąc jeszcze dalej, dalej będąc przy lekcjach, czy ściągał pan na klasówkach? Jeśli tak, to w jaki sposób?
Nie pamiętam, ale na pewno tak. Nie pamiętam, ale na pewno tak.
Dobrze, no to idąc dalej, czy miał pan w, w szkole jakieś swoje ulubione miejsca?
Słuchaj, ja byłem, gdy ja uczyłem się w liceum, to liceum nie, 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 nie mieściło się w takich, no można powiedzieć, eleganckich obiektach, jak teraz macie, bo ono wówczas było w małym budynku przy, nie pamiętam, nie wiem jak się te ulice nazywają, koło kościoła.
Tak.
Tam jest teraz chyba jakaś szkoła zawodowa, nie wiem.
Tak, szkoły, tam jest zespół szkół zawodowych.
No i to były, no, to były bardzo takie ponure warunki. Nawet boisko to był kawał tam pias, piaszczystej nawierzchni, żadnych tam cudów nie mieliśmy, także że nie można było mieć <laughs> jakichś szczególnie ulubionych miejsc. Tym bardziej, że ja miałem klasę w, w oficynie. No,
Mhm.
tak.
To teraz już bardziej poza lekcjami. Czy pamięta pan, czy uczestniczył pan w jakichś wycieczkach szkolnych?
O, wielu, ale jedna, jedna mi została w pamięci, prowadzona zresztą przez, przez geografa, pana profesora Jacka, Jack, Jacek Niemczyk chyba się nazywał. I to był rajd pieszy gdzieś tam w Beskidach. W każdym razie zapamiętałem go dla, dlatego, że to kawał drogi na, na nogach z plecakami i, i, i trafiliśmy na ogromną ulewę.
W związku z tym kończyło się to, ten rajd kończył się w Wiśle, w mieście Wisła, gdzie pamiętam, że nas zgoniono do, udostępniono tym rajdowcom, bo to nie tylko z naszej szkoły, nie, nie tylko z naszego liceum, ale z, z całej Polski, do dużej sali kinowej po to, żebyśmy się mogli przebrać, bo nie było planowane takie miejsce, ale, ale ludzie byli wszyscy do suchej nitki, nitki zmoczeni. I to pamiętam, jak w wieku wtedy miałem no może piętnaście lat, że czy dziewczyny, czy chłopaki w tej sali kinowej się przebieraliśmy, nie, nie wstydząc się jedni drugich. No to, to było, ale to było, cenię sobie do dzisiaj, bo to było przedsięwzięcie takie wymagające. To był challenge.
Czyli wspomina pan dobrze ten y, rajd.
Tak, tak, tak. Bardzo, bardzo sympatycznie.
To idąc dalej, czy miał pan jakąś szkolną sympatię? Jeśli pan pamięta.
O, to pamiętam. <clears throat> Pamiętam. Jedna to była, nie będę mówił nazwisk, tylko imiona.
Hmm?
Jedna była, pierwsza to była Ania, a druga to była Danuta. Pamiętam je szczególnie, dlatego że obydwie mnie odrzuciły. <laughs>
Bardziej przykre zapamiętanie.
Nie, dzisiaj to się z, z sympatią wspomina.
No,
Wtedy to młody chłopak to przeżywał.
no tak. Czy pamięta pan jakiś y, w szkole stresujący moment? Albo jakieś największe pana osiągnięcie?
Może bardziej to jest charakterystyczne, że pamiętam do dzisiaj taki moment, z powodu którego miałem obniżenie, obniżony stopień ze sprawowania. Niesłusznie zresztą, bowiem była taka sytuacja właśnie w tej, w tej starej szkole tam, jaka tam jest ulica przy, przy tym kościele, przy której to stoi, jak się nazywa ten pierwszy?
No my teraz y, mówimy tam szkoła trzeciego maja.
Aha, trzeciego maja. No więc właśnie, w tej szkole w tym dniu, po południu była wywiadów, nie wywiadówka, była rada pedagogiczna i ja, to było na piętrze, a ja na dole przesuwałem z kolegą taki bardzo ciężki blat od stołu do ping-ponga.
Mhm.
Ten kolega gdzieś tam chyba odszedł, żeby otworzyć drzwi do sali, do której mieliśmy, bo chcieliśmy pograć po prostu.
No tak.
I, i, i on w tym czasie poszedł drzwi gdzieś chyba zamyk, otwierać do, do sali, do której przesuwaliśmy go, bo był tak ciężki, że nie dalibyśmy radę w dwóch nieść.
I mnie ten, mi ten blat się w pewnym momencie zawahał i lekko uderzył w jakiś filar, w coś. No i pech chciał, że w tym momencie schodziła, wyszła z tej z rady pedagogicznej nauczycielka, usłyszała to na dole i w, w, do mnie tylko powiedziała, podsłuchujesz. Wróciła na Radę Pedagogiczną i podała, że Suchański podsłuchiwał Radę Pedagogiczną. I zostałem <laughs> obniżony. I to była pani Niemczyk, czyli żona tego geografa. Ona była biologiczką. <laughs>
I nie z pana winy został pan.
Tak, ale nie, nie dano mi szans <laughs> wyjaśniać. No więc to, to, mi, to mi zostało jako taka niesprawiedliwa porażka.
Czy pamięta pan jakiś y, wierszyk lub piosenkę związaną z latami szkolnymi?
O, wtedy, wtedy muzyka, wtedy wchodził big beat, tak się to mówiło na muzykę. No i, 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 i w Polsce, i na świecie pojawiały się no, gwiazdy. I, i, i w tych czasach ja pamiętam, że, że z, z zagranicznych muzyków, piosenkarzy to był Chubby Checker i on Twist Again. Wtedy był taki taniec twist. Dzisiaj się gdzieś tam w telewizji, gdzieś na jakichś konkursach spotyka to jeszcze w filmach. A w Polsce pojawił się no potem wybitny, nawet ludziom w twoim wieku zapewne znany, Czesław Niemen. Niemen.
Tak, znanym.
I, I wtedy takim przebojem z tych lat sześćdziesiątych to Czy mnie jeszcze pamiętasz, to była jego, jego piosenka. No ale wtedy, mówię, wtedy powstawały te wszystkie zespoły, jak się wtedy mówiło, big beatowe, czyli czerwone gitary, niebiesko-czarni, czerwono-czarni, troszeczkę później, ale, ale wtedy były te początki tej, tego typu muzyki.
Były to wszystkie od nas pytania. Jeśli już pan nic więcej nie ma do powiedzenia, to chcę podziękować za poświęcony czas, za połączenie się z nami i za udzielenie nam wywiadu.